Za chwilę nauczymy się komendy miejsce. Jest to komenda bardzo przydatna zarówno w pracy wychowawczej, kiedy chcemy nauczyć psiaka na przykład, żeby zostawał na wskazanej powierzchni w domu, gdzieś odpoczął sobie, nie przeszkadzał nam, nie kręcił się. Jak również jest to fajny element zabawy w takiej pracy szkoleniowej. Możemy tę umiejętność wykorzystywać na spacerach, na przykład bawiąc się z psiakiem, prosząc, żeby wskakiwał na różne wskazane przez nas powierzchnie, elementy, czyli na przykład jakiś pieniek drzewa, jakiś kamień większy, jakaś ławeczka i tak dalej, i tak dalej. Może to być po prostu też fajna zabawa, coś co buduje komunikację, współpracę z psiakiem, tak jak wszystkie komendy, których się na kursie uczymy. Do zrealizowania tej komendy na początek potrzebujemy jakiejś powierzchni, na którą pies będzie wchodził. To może być jakaś skrzyneczka, tak jak jest w tym przypadku, który pokazuję na filmiku. To może być jakaś paleta, to może być kocyk, to może być posłanie psa. Jakiś element, który wyraźnie się wyróżnia od podłoża i będzie stanowił taki odrębny element, na który pies będzie wchodził. Nauka tej komendy składa się z dwóch etapów. Po pierwsze uczymy pieska wchodzenia na wskazaną powierzchnię, tak zwanego odesłania, i w kolejnym etapie uczymy zostawania go na tej powierzchni.
Moniuś, chodź. Na miejsce.
Wyraźnie wskazujemy ręką, możemy naprowadzać też trzymając w tym ręku jedzenie, czyli prawa ręka naprowadza, pokazuje, lewa ręka trzyma smycz. Pokazujemy na miejsce, super i nagródeczka. Czyli kiedy tylko piesek wejdzie na tą powierzchnię, natychmiast pada nasze słowo, sygnał sukcesu i nagradzamy za miejscem. Tak samo tutaj. Wystarczy, że dwie łapki piesek oprze na skrzyneczce na początek. Super i nagródeczka. Kiedy element wchodzenia już jest opanowany, piesek chętnie wchodzi na tą naszą przestrzeń, zaczynamy ćwiczyć element zostawania. Czyli tak jak ćwiczyliśmy zostawanie, obchodzę go dookoła, gdzieś tam zaczynamy wprowadzać rozproszenia, przedłużamy tę komendę i następnie znowu super i nagródeczka. Tu już pojawia się odesłanie. Jest to oczywiście prezentacja w takim ekspresowym tempie. Na każdym z etapów spędzicie trochę więcej czasu, żeby pieska nauczyć tego i nie śpieszcie się, spokojnie. Najpierw uczymy wchodzenia, następnie dodajemy później kolejne elementy, czyli zostawanie właśnie.
Dobry piesek.
Z czasem, jak komenda jest już dobrze opanowana, pies będzie w stanie wchodzić na to miejsce z większej odległości, tak jak widzicie tutaj. Jest odesłanie z paru metrów. Super i nagródka.
Dobry piesek. No, porównaj.
I jeszcze raz odesłanie na miejsce. I widzimy rozproszenia, tak? Moje przyczajenie, podskoczenie. O, i uczymy się tego, żeby piesek na miejscu został, niezależnie od tego, co się dzieje.
Super. Dobry piesek.
Na miejsce.
I jeszcze raz na miejsce, wyraźne wskazanie. Tak, mały błąd, poprawka. Jest to też fajne ćwiczenie, które uczy komunikacji tak w dystansie. Piesek uczy się, że nasze sygnały mają znaczenie. Właśnie kiedy próbuje łamać komendę, my prostujemy się, gdzieś tam poprawiamy jego pozycję. On uczy się, że nasze sygnały mają sens. Super i nagródeczka. Tak jest. Pierwszy cel, który chcemy zrealizować przy tym ćwiczeniu, to jest nauczyć psa odesłania z dystansu 1 metra. Następnie zostawania na miejscu przez 1 minutę, kiedy jesteśmy 2 metry od niego. I dokładamy sobie rozproszenia, gdzie już tylko wasza kreatywność może się wykazać. Ćwiczcie spokojnie, małymi krokami, nie śpieszmy się, chcemy, żebyście i wy, i pies, żebyście mieli z tego frajdę. Także na spokojnie, w razie czego dzwońcie, jesteśmy na łączach. Do zobaczenia wkrótce. Dzięki.